Cześć wszystkim! Dzisiaj zobaczycie film, o który prosiło bardzo dużo osób. Zdecydowałam, że teraz jest na to dobry moment, zebrałam więc wszystkie potrzebne rzeczy, zapaliłam świeczkę i zrobiłam kawę. Wszystko zaczęło się trzynastego lipca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku, kiedy to po długich oczekiwaniach udało mi się wydostać z brzucha mojej mamy. Był to szczęśliwy moment dla całej naszej rodziny, a w dodatku bardzo upalny dzień i podobno większość czasu wszyscy oglądali mnie nago. Oto mój przystojny tata, bardzo piękna mama, która trzyma mnie na rękach, przynajmniej tak starałam się to narysować, moje piękne rude włosy, no i oczywiście moja siostra Karolina. Moim największym wspomnieniem z dzieciństwa zdecydowanie są podróże. Miały w sobie coś takiego, że zawsze miło się do nich wracało. Prawie w każde wakacje jeździliśmy gdzieś razem, aby zwiedzać i odpoczywać. Jako że najchętniej nie wychodziłabym z wody, uwielbiałam jeździć do ciepłych krajów. Kiedy chodziłam do przedszkola, w każdą niedzielę pakowałam swój mały plecak i stawiałam go przy drzwiach, czekając, aż tata mnie tam zawiezie. Za każdym razem niestety okazywało się, że dziś jest niedziela, wolne i nie spotkam się z moimi przedszkolnymi znajomymi. Momentalnie smutek pokazywał się na mojej twarzy, ale podobno bardzo szybko mijał. Szkoła podstawowa była dla mnie pełna odkryć, zwłaszcza tych muzycznych. Właśnie to doprowadziło mnie do kolejnego etapu, którym była szkoła muzyczna. Rozpoczęłam naukę gry na skrzypcach, do której miałam wielki potencjał i bardzo dobry słuch. Niestety jako dziecko miałam za mało chęci i mimo starań rodziców, babć i nauczycielki, po pięciu latach zdecydowałam się poddać. Gimnazjum to zazwyczaj burzliwy okres w życiu nastolatka. Dla mnie on taki nie był i chociaż poznałam tam swojego pierwszego chłopaka, po około dwóch latach przestaliśmy się dogadywać i serce pękło. Oddaliliśmy się od siebie, ponieważ nie mogliśmy już żyć razem. W tym momencie skupiłam się na prowadzeniu mojego bloga, który był dla mnie swoistym pamiętnikiem i odskocznią od codzienności. Można mnie było znaleźć na różnych portalach społecznościowych, ale w szczególności na Fotoblogu i na Blogspot. To właśnie w gimnazjum dostałam swoją pierwszą lustrzankę i rozwijałam pasję, jaką była fotografia. Spędzałam każdą wolną chwilę na robieniu zdjęć, zaczynając od Nikona D sześćdziesiąt, zmieniając go później na Nikona D dziewięćdziesiąt.
Liceum przyszło dla mnie nagle i zaczęło mnie powoli przerażać, bo nie wiedziałam, jak sobie z tym poradzić i chciałam uciec. Niestety, musiałam się zmierzyć z obawami, które, jak się okazało, nie były wcale takie straszne. Skupiłam się na moim kanale na YouTubie, który dawał mi jeszcze większą radość niż vlog. Miałam coraz więcej nowych internetowych przyjaciół i mogłam zawsze otworzyć laptopa, przeczytać wasze komentarze. To było dla mnie nie do opisania. Tak powstało ALISSVlogChannel, czyli moje małe dziecko, a razem z tym powstał pierwszy film, którego już tak naprawdę nie ma na moim kanale, bo dawno go usunęłam, ale aktualnie pierwszym filmem jest Room Tour. Tego pana już znacie, ale ja go wtedy dopiero poznawałam. Chodziliśmy na długie, mroźne spacery i w ten sposób spędzaliśmy godziny, chodząc po mieście i patrząc na spadający śnieg. Kiedy osiągnęłam tysiąc widzów na moim kanale, byłam w szoku. Nie potrafiłam sobie wyobrazić, że już tyle osób ogląda moje filmy. Część osób w szkole to wyśmiewała, ale ja zawsze wiedziałam, że jeśli robisz to, co kochasz, nie ma w tym nic złego. Trzecia liceum dla jednych była klasą udręki, a dla drugich upragnionym ostatnim rokiem szkoły. Dla mnie było to coś pomiędzy, nie wiedziałam dokładnie, na jakie studia chciałabym iść. Może filologia angielska, przecież uwielbiałam ten język, a może dziennikarstwo, też mnie do tego ciągnęło. Nie mogłam podjąć decyzji. Po długich namysłach, podaniach wysłanych do uczelni, postanowiłam zrobić sobie gap year. Dla jednych głupota, dla innych konieczność. Mi to było potrzebne, by zdecydować, co chcę robić przez resztę życia, a jeśli mogłam się odnaleźć, pozostając rok dłużej w ukochanym domu, wiedziałam, że to właśnie tak powinnam postąpić. Postanowiłam dopisać potrzebne przedmioty na maturze, a w przerwie w nauce dalej prowadziłam kanał na YouTubie. Poznałam wiele niesamowitych i inspirujących ludzi, w tym twórców na YouTube, którzy razem ze mną dzielili pasję. Nagle okazało się, że jest masa innych dziewczyn, które uwielbiają robić to, co ja. Dostałam list o przyjęciu na studia, byłam bardzo szczęśliwa. Wiedziałam, że dobrze wykorzystałam ten rok i jestem gotowa, aby studiować dziennikarstwo i komunikację społeczną na specjalizacji nowe media.
Następnie musiałam tylko spakować całe moje życie w kilka walizek i wyruszyć do Torunia, aby poznać moje nowe miasto. W mieszkaniu mieszkałam od września, ale już w marcu przeprowadziłam się do drugiego mieszkania, ponieważ razem z koleżanką zdecydowałyśmy zamieszkać się w dwójkę. Teraz. Właśnie. A co teraz? Mieszkam z moim chłopakiem i bardzo się cieszę, że przetrwaliśmy rok rozłąki, kiedy byłam na studiach. Oboje jesteśmy bardzo szczęśliwi i ciekawi, co dalej nam życie przyniesie. Teraz zaczynam drugi rok studiów. Mam wiele planów, ale wiem, że YouTube zawsze będzie dla mnie ważny. To nie są głupie filmiki, ale pasja, która sprawia, że uśmiecham się każdego dnia. Czy to koniec? Nie, ja uważam, że to dopiero początek mojej przygody. Moimi priorytetami są YouTube, studia i rodzina, którą staram się odwiedzać bardzo często. Pamiętacie, jak mówiłam, że mam tysiąc subskrypcji? Teraz jest prawie sześćdziesiąt tysięcy i to niewiarygodne, że aż tyle ludzi określiło się oglądać właśnie moje filmy. Jestem wdzięczna właśnie Tobie za to, że teraz oglądasz ten film i przyczyniłeś, przyczyniłaś się do spełnienia moich marzeń. To było moje życie w wielkim skrócie. Mam nadzieję, że Wam się podobało, bo to właśnie dla Was był ten film. Dziękuję, spełniacie moje marzenia.